Wąsy u mężczyzny oznaczają kilka cech. Po pierwsze, jedni przywiązani są do tradycji, bowiem męskość często kojarzyła się z zarostem. Inni odwrotnie, są przywiązani do mody. Właśnie mamy w tej chwili modę lekko obrośniętych mężczyzn. W związku z tym zależy to też od stylu wąsa. Styl wąsa pana Lewiego jest stylem sprzed 30 lat i gdyby spojrzała na niego kobieta, prawdopodobnie patrzałaby na niego kątem oka, żeby tego wąsa nie widzieć. Bowiem zarost dzisiaj to nie tylko sumiastość pod nosem, ale również i obecność gdzie indziej tego zarostu, jeśli się go ma, jeśli się go ma ładnym. A tutaj raczej u pana Stanisława można sądzić, iż wiele jest w nim takiego przywiązania do pewnych schematów, do pewnych stereotypów, do pewnej przeszłości, która w dużym stopniu już nie jest aktualna dzisiaj.
Ja zapytam pana o te wąsy w takim razie. Tak? Jak one się kształtowały, bo mamy kilka wstrząsających fotografii z kariery jeszcze piłkarskiej Stanislava Levy'ego. Jedna jest nawet chyba jeszcze z czasów, kiedy pan był zawodnikiem, Bohemiansa Praga. Jest pan uważany za legendę Bohemiansa, tam na pierwszym miejscu Panenka, a pan numer 10 na tej liście gwiazd. Brawo. No ale jak widać, ten wąs się nie zmieniał. W którym roku pan zapuścił wąsy?
Hned po tom, co jsem skončil na vojně, to znamená, když mi bylo 21 let a jak pán tam mluvil, tak mám ho víc než 30 let a se svojí ženou už jsem 33 let, tak
No, od razu po tym, jak skończyłem wojsko, czyli miałem 21 lat. I tak jak tu pan wspomniał, to rzeczywiście 30 lat, a z żoną już 33 lata jestem, czyli...
No tutaj niektóre fotografie, powiedziałbym rzeczywiście, zmieniały się tendencje. Była i broda, jak widzę.
tak to byly časy v Berlíně.
Działo się.
Tak, to czasy berlińskie.
A w Berlinie dużo wąsaczy. <laughs> To prawda, mi się wszystko zgadzało.